Dzień dobry Państwu, Szczeciński Holender. Jestem na ulicy Przyjaciół Żołnierza i jak mapa mi pokazała na Google, to mniej więcej jestem pośrodku dzielnicy Niebuszewo. Jeszcze za torami, tam bardziej na dole jest Niebuszewo-Bolinko, no ale chcę pokazać przejazd z Niebuszewa do centrum. No jak widzimy, tutaj całkiem fajnie. Tu jest taka ładna ścieżka oddzielająca ro- rowerzystów od tej wielkiej drogi dwupasmowej, samochodowej. I można sobie w miłych warunkach jechać. Zobaczymy, jak to Eldorado długo potrwa. Tutaj po tej stronie jest pas rowerowy, właściwie na całej długości aż do mostu. Zobaczymy, jak będzie tutaj. Na razie przekraczając Księcia Warcisława skręcamy ładnie w ścieżkę oddzielną rowerową, także jest całkiem nieźle. I nawet jest dobra nawierzchnia tutaj, nie ma co narzekać. Standardowo kręcę w godzinie szczytu. Wyszedłem z pracy i przejechałem się na Niebuszewo po prostu, nie? Żeby zobaczyć, w jakich warunkach w dzielnicy Niebuszewo jedzie się do centrum miasta. No i proszę zobaczyć, proszę Państwa, tutaj tak śmiesznie jest, bo tutaj mamy znak rozpoczynający chodnik z dopuszczonym ruchem rowerowym, a tutaj już mamy znak kończący chodnik z dopuszczonym ruchem rowerowym, więc musimy się włączyć w ruch tutaj na tej niezbyt przyjaznej ulicy. Bo teraz jadę po, pra- po pracy, ale myślę, że z rana to tutaj może być gorzej, jak ludzie do centrum dojeżdżają. Więcej samochodów jedzie w tą stronę, nie? Czyli że wracają sobie z pracy do Niebuszewa, na Niebuszewo. O, mam szczęście, akurat się zapaliło zielone. Nie będę i tutaj wyjeżdżał z prawej, bo i tak jest wąsko. Dobra, jadę prosto. Chociaż mi by było najlepiej skręcić w lewo, ale może jakoś mi się uda. Nie uda się zrobić to za chwilę, bo jak tutaj Państwo widzą, troszkę jest samochodowo. Dużo samochodów i nie jest zbyt fajnie. Także ja tutaj zrobię, tutaj nie mogę skręcać, nie? Więc tutaj zrobię taki myk. Przejdę sobie jako pieszy i włączę się w ruch tutaj. Bo chcę uniknąć dojechania na ulicę Wyzwolenia, proszę Państwa. Bo odcinek od Ronda Giedroycia do, powiedzmy, Hansa Tower jest bardzo, bardzo średni. A tutaj właśnie chcę sobie skręcić w Boguchwały. O, właśnie tutaj. Zresztą miałem obowiązkowy, nie? Zakręt w prawo, więc go wykonuję.
O, proszę zobaczyć, jak tutaj jest zastawione. Nie wiem, czy tam półtora metra zostawiają, czy nie. I teraz przekroczymy Asnyka. Na Asnyka mógłbym się dostać oczywiście jadąc wtedy dalej za to przejście dla pieszych i skręcając na rondzie bodajże, nie? Tak, tamtędy, ale bym miał więcej do przejechania tego Asnyka, większą górę, więc przewaga roweru nad samochodem czasami jest taka, że łatwo z niego wsiąść i łatwo go podprowadzić, co nie? A że teraz sobie jadę ulicą Boguchwały, mimo wszystko jak widać ruch trochę samochodowy jest, nie da się go uniknąć, a na Niebuszewie jak już się przekroczy linię mostu, to do samego centrum już ścieżek rowerowych nie będzie, proszę Państwa, niestety, nie? I wjeżdżamy teraz w ulicę Cyryla i Metodego. O, jaka ładna dziura. I skręcę w prawo w Ofiar Oświęcimia. W ten sposób omijam trochę rondo Giedroycia, no nie? Także teraz już jedziemy Ofiar Oświęcimia. Taka mała uwaga historyczna była propozycja, już nie pamiętam czyja, aby zmienić nazwę tej ulicy z Ofiar Oświęcimia na Ofiar Auschwitz. Uważam, że to jest logicz-, logiczna propozycja, bo Oświęcim to jest nazwa polskiego miasta, a Auschwitz to jest nazwa niemieckiego obozu, no nie? Więc nie wiem tak naprawdę, co oznacza zwrot ofiary miasta Oświęcimia właściwie, nie? Bardziej adekwatnie by było Auschwitz. Nie wiem, co na to mieszkańcy, nie? Ale to taka moja drobna uwaga. Fajnie ta Hansa Tower, nie? Wygląda. O, a w tamtych wieżowcach mieszka moja koleżanka. Pozdrowienia, Dorota. Zobaczymy, czy uważnie oglądasz moje filmy, czy obczaisz te pozdrowienia. Dobra, jest zielone cały czas, więc jadę. A teraz na razie sobie tak szybko jadę, ale za chwilę, jak dobrze wiemy, będzie górka, a wręcz góra. O, tu się pan szykuje, żeby wyjeżdżać, ale ja jestem tutaj uprzywilejowany teraz. Z chodnika się pan szykuje, żeby wyjeżdżać, raczej tam nie mógł chyba stać, co nie? No dobra. Czy podjadę pod tą górę? Chyba podjadę. No i dopiero tutaj będę włączał się w wyzwolenia, <clears throat> więc jedynie krótki odcinek przebędę z samochodami na tej ulicy. O właśnie tak jak tam jedzie ten ktoś na rowerze. No jestem na wyzwolenia. Tutaj właśnie chciałem uniknąć jazdy tą ulicą. Teraz akurat dużo samochodów nie ma, więc jest dość przyzwoicie. Ale na przykład nieraz tutaj ścinają, jak się jedzie. I trzeba uważać. No ale zaraz tutaj przy tej ładnej willi wjedziemy sobie już na oddzielny pas.
Ale ładnie ta Hansa Tower się prezentuje, już niedługo ją zrobią. Także zakończę podróż tam, gdzie zakończyłem tą trasę, yy, jadąc z Pogodna, na placu Skate'a. A propos skate'a, to tutaj jeszcze jest przejście podziemne, co nie? Tutaj sobie jeżdżą na desce. Robiłem o tym film, o otwarciu chyba. Tak, o otwarciu. Patrzcie, dogoniłem tego rowerzystę. No, bardzo lubię tutaj tędy jeździć. Chyba każdy. Wydaje mnie się. Jest cień, są duże drzewa. Wszystko gra. No i jest ścieżka oddzielna. A że już od tego momentu, nie, to już się jedzie dobrze, nie, z tego Niebuszewa. No tam trzeba się było przez nie przebić i to właśnie starałem się pokazać. Jeżeli ktoś uważa, że na tym przejściu dla pieszych mogłem to jakoś inaczej załatwić, co nie, no to niech napisze w komentarzu. Mi się wydało wtedy, jak tak jechałem szybko, znaczy nie, nie ja szybko, tylko samochody wokół mnie szybko, że to jest najlepsze, co mogę zrobić, aby trochę od nich uciec i w miarę bezpiecznie sobie poradzić z tym fantem. O, nieładnie tak stać tym transitem. No i właśnie tutaj dojechaliśmy do placu Skate'a. No dobra, i dojechałem do um-, umownego tutaj w naszych filmach centrum miasta, także mogę tutaj zdeinstalować kamerę.